Parę dni temu urodził mi się taki wiersz. Taki życiowo-muzyczny miszmasz. Wiesz, nad czym ja tak płaczę? Bo wiesz, ja płaczę, że nie z każdej mąki będzie chleb i nic dwa razy się nie zdarza. Już nie na dobre i złe, ani zamiast. Dwa serca, dwa smutki zostają i łkają szeptem. Pierwszy siwy włos zamienił się w szron, a świat ciągle nie wierzy łzom. Czas niknie jak dymek z papierosa, zanim nadejdzie zegarmistrz światła i nastanie cisza jak ta, a pustka pójdzie na spacer dziką plażą.